Piłka nożna, jeżeli miałabym to określić, to jest tak naprawdę całym moim życiem i taką odskocznią od codziennych problemów. Biegałam z braćmi za tą piłką, oni mi dawali tą możliwość, że mogłam z nimi grać. Ale tak naprawdę do tego klubu piłkarskiego trafiłam, jak byłam w czwartej klasie podstawówki. Przełomowy moment chyba było, jak zaczęłam wchodzić do gimnazjum. Zadzwonił do mnie trener z Piaseczna i, i zaprosił mnie na jeden trening, na sparring. Powiedziałam, że fajnie, mama powiedziała, że blisko, więc mogę iść śmiało. W pewnym momencie zadzwonił do mnie trener Kowalski z A Z S u. Tak naprawdę z dnia na dzień podjęłam tą decyzję, że, że chcę wyjechać do Wrocławia. Siostra mi powiedziała, jedź, jeżeli chcesz się spełniać, jedź. Jeżeli będzie źle, to po prostu wrócisz. I wiadomo, te podróże do domu osiem godzin pociągiem <laughs> były straszne, ale no przetrwałam ten okres najcięższy. Potem tak naprawdę kolejny taki problem się pojawił, kiedy po trzech latach mama zmarła, ale to rodzeństwo, które mam, mam pięcioro rodzeństwa, dwóch braci, trzy siostry, które mega mnie pchały do tego i dawały mi motywację, więc zostałam przy tym. Sama dążyłam do tego, żeby się rozwijać, żeby chciałam iść w coś, co mnie kręci, nie w coś, co muszę iść, więc poznawałam te ścieżki i staram się w tym kierunku kształcić, ale właśnie możliwość tego, że trafiłam wtedy do A Z S u, gdzie były starsze dziewczyny, możliwość na przykład mieszkania z Asią Płonowską, z Olą Janicką czy z Moniką Koziarską, dawało mi to możliwość, że widziałam, że te dziewczyny są dorosłe i jak one funkcjonują. Więc tak naprawdę trafiłam w fajne grono osób, które pozwoliło stawiać te pierwsze kroki w A Z S-ie i w takim dorosłym życiu.
Miałyśmy okazję prowadzić trzeci zespół A Z S-u Wrocław. Byłam pierwszym trenerem, Asia mi asystowała. Na przełomie tych dobrych kilku lat na pewno mocno się rozwinęła, bo cały czas dążę do tego, żeby, żeby być lepszą trenerką. Sama jestem trenerką i byłą piłkarką. Zdecydowanie nie żałuję tej decyzji, bo w trakcie grania też już łączyłam te dwie funkcje i przygotowywałam się do tego planu B, w którym będę rozwijać się jako trener, więc uważam, że to połączenie, a w konsekwencji potem już tylko praca trenerska jest dla piłkarek dobrym rozwiązaniem, bo wciąż jesteśmy w tym sporcie, a piłka nożna myślę, że dla wszystkich piłkarek jest całym życiem.
Kluczem jest to, żeby dziewczyny miały świadomość, że jest dla nich przestrzeń w tym życiu po futbolu. Zawsze się znajdą instytucje i miejsca, gdzie to wsparcie możemy otrzymać. Dlatego istotne jest, żebyśmy były na tyle zdeterminowane i nie przestawały szukać, żeby siebie, taką jaką widzimy w przestrzeni, którą sobie czasem nawet same musimy stworzyć, ale żebyśmy zdeterminowane były i oczywiście nie obawiały się nigdy mówić głośno, czego chcemy.
Chciałabym zostać przy piłce nożnej. Czy to będzie w formie jak najdłużej, żeby grać, a możliwość, jeżeli będzie trenowanie, objęcie jakiegoś stanowiska, na pewno będę to rozważała, ale chciałabym kiedyś prowadzić ekstraligowy zespół, a może w przyszłości jakieś kadry, ale mówię, na razie stąpam krok po kroku, nie wybiegam w przyszłość. Biorę pod uwagę to, że ta piłka nożna, jeżeli chodzi o, o, o grę na boisku, to w pewnym momencie się skończy, więc ta droga trenerki i nauczyciela jest dla mnie takim drugim drogowskazem. Naprawdę warto w to iść i jeżeli za parę lat będzie tyle kobiet takich jak trenerka Nina, czy Monika Koziarska, czy Marta Mika, czy Kasia Barlewicz, to naprawdę to jest fajny poziom, który możemy osiągnąć. Warto, warto marzyć, stawiać na swoje i iść w swoim kierunku.